Jesteśmy na polu, na którym znajdują się rozmnożenia naszych e, odmian dalii karłowych. Akurat w tym przypadku to są kaktusowe. Tu jest odmiana Mistral, tu jest odmiana Elektra. Z tyłu widzimy odmianę Velvet. To są, to jest tylko kilka odmian spośród ponad stu e, wyhodowanych tu przez nas e, w firmie w ciągu ostatnich dwudziestu kilku lat. Odmiany te zajmowały czołowe miejsca na różnych wystawach dalii. Między innymi odmiana Ozyrys zdobyła Grand Prix na wystawie dalii w Paryżu, we Francji, spośród ponad pięciuset odmian. Odmiana Krynica zdobyła w Breden też pierwszą nagrodę pośród ponad czterystu odmian. Tych odmian mamy, tak jak powiedziałem, ponad sto w różnych grupach.